Cześć! Pokażę Ci, jak zarejestrować się w TIOmarkets. Zaczynajmy! Krok pierwszy. Odwiedź naszą stronę internetową tiomarkets.com i kliknij Zarejestruj się. Krok drugi. Podaj swoje dane osobowe. Krok trzeci. Utwórz hasło. Krok czwarty. Zweryfikuj swoje konto. Sprawdź swoją skrzynkę e-mail, gdzie znajdziesz link weryfikacyjny. Krok piąty. Zaloguj się na swoje konto przy użyciu swoich danych uwierzytelniających. Krok szósty. Kliknij menu. Kliknij profil. Uzupełnij wszystkie pola i wyślij. Otóż to. Jesteś teraz zarejestrowany na TIOmarkets i gotowy do rozpoczęcia handlu. Powodzenia!